Na tym filmie widzimy, że tutaj nam uciekła izolacja na kolanku, a chcielibyśmy ją mieć. I tutaj to jest ten moment, to jest K18 punkt, też nie ma tej izolacji. Sprawdzamy instalację, wszystko jest poprawne, projekt jest wykonany poprawnie. Tu już izolacja jest. I teraz chciałbym tu izolację dodać, czyli po prostu wchodzę we właściwości tego kolanka, dodaję izolację, 50 powiedzmy, albo wybierzmy ustalony typ, na przykład 50, OK. Izolacja jest dodana i dajemy OK. I widzimy, że połączenie się zrywa. Izolacja się dodała, ale tu połączenie się zrywa zamiast pozostać. Także tutaj jest kolejny błąd programu. Przy okazji taka prośba, żeby tą izolację przeźroczystą warstwą rysować na rysunku 3D, żeby było widać, że to nie jest rura, tylko że to jest izolacja, czyli przykładowo u konkurencji jest w taki sposób rysowana izolacja. Widzimy, że jest to przeźroczyste. Aha, i widać, gdzie jest rura, a gdzie jest instalacja. Także dziękuję za uwagę.